Dobre. Co ciekawe, panowie lubią się, rozmawiają poza kamerami, rozmawiają, robią ze sobą vlogi, ale na scenie się obrażają. To jest dziwna przyjaźń, zdecydowanie dziwna. Zobaczymy, co pokażą w oktagonie.
Teraz w stylu Conora McGregorza <laughs> prezentuje nam się Adrian Polak.
Sędzią tego pojedynku jest Tomasz Bronder.
Tak, dostał ksywę Conor McGregor, przychodził bardzo ciekawie ubrany na konferencję, a teraz już nie ma co o tym gadać. Zobaczmy warunki fizyczne. Wiewiór trzy centymetry wyższy, waga jest dzisiaj pewnie identyczna, może cięższy trochę jest Polak, zasięg rąk dwa centymetry przewagi dla Polaka, więc możemy powiedzieć, że oni są tacy sami. Kiedyś usłyszałem taką teorię, że umysł ścisły, umysł fizyczny Wiewióra pomaga mu w walkach, bo on jest stricte nastawiony na cel. On wychodzi i wykonuje to, co mówi mu narożnik, on wychodzi i wykonuje to, jaki miał wcześniej ustalony plan. Polak tutaj bardzo pobudzony, bardzo agresywny, a Wiewiór wręcz na odwrót.
Sędzią tego pojedynku mistrzowskiego w kategorii półśredniej sędzia Tomasz Bronder. Dostajemy sygnał. Za moment rozpoczynamy. Czarne spodenki Polak, białe spodenki Wiewiór. Skupienie po obu stronach. Rozpoczyna Polak kopnięciami.
Ale zaczyna! O, co za cepeliada! Najpierw dwa świetne, proste Wiewióra, które doszły do celu, a potem jeden z sierpów naruszył go dość mocno. O, ale trafia Polak!
Prawy, lewy ze strony Polaka.
Co za bomby, jak Wiewiór stoi!
No i są te dziury w defensywie Wiewióra, o tym wiedzieliśmy, wykorzystuje te luki Polak.
Co za moc Polaka! Jestem w szoku, jak on potwornie mocno zadaje ciosy. Jak Wiewiór to przetrwał? Kolejne loły.
I to jest też potwornie mocna broń w arsenale Polaka. Wielu kolegów z maty podkreśla, te low kicki mają moc.
Oj, czy Wiewiór obali? Czy Wiewiór obali? Będzie Aleńka sobie trafił Wiewiór! Zamroczony lekko Adrian Polak, tak mi się wydawało. I teraz wybrana noga.
Ale już... Ale jest walka o podchwyty, jest walka o utrzymanie pozycji na nogach, jest wycięcie, Wiewiór z góry.
Tak! Wiewiór nie mógł tego zmarnować. Ciekawe, czy ten cios naruszył Adriana Polaka. Cóż, dzięki temu udało mu się go przyszpilić, złapać za nogę i obalić, a Wiewiór z takiej okazji raczej powinien korzystać.
No teraz motyla garda, próba wkładania tych kolan na korpus przeciwnika, aby poprawić swoją pozycję parterową w wykonaniu Adriana Polaka. Na razie jeszcze krzywdy nie dał sobie zrobić.
Tak, ale to jest bardzo, ale to bardzo ważny test dla niego w tym momencie, ponieważ jeżeli on będzie w stanie wstawać po obaleniu Wiewióra, to może tę walkę wygrać.
Ale ma siatkę za plecami właśnie przy okazji tej siatki.
Oj, łapie się siatki. Puścił.
Chciał powrócić na nogi, zwrócił uwagę na to sędzia Tomasz Bronder. Cały czas z góry pracuje Wiewiór.
Ale ma dość duże problemy, żeby ustabilizować tę pozycję i spokojnie zadawać ciosy. Polak inteligentnie się broni, ale wydaje mi się, że taka dynamika w wykonaniu Polaka szybko go zmęczy. Wiewiór świetnie przyklejony.
Ale pracuje, pracuje konsekwentnie z pleców nogami, dolnymi kończynami. Polak utrudniając stabilizację pozycji, próba powrotu na nogi, ale czy głowa będzie przechwycona?
Czy wstanie?
Wyrywa, wyrywa, robi swoje Polak, pierwszy test zdany.
Nie. Brawo Adrian Polak, ale tutaj Wiewiór musi uważać na te mocne, obszerne sierpy.
One naprawdę mogą go posłać.
Ale jest już zmęczony też Adrian Polak walką w defensywie. Na wstecznym biegu teraz próbuje odzyskać siły. Na presji, zamknięty za podwójną gardą Wiewiór.
Cios za cios! Trafił Wiewiór mocno. I teraz Polak obala, co się dzieje? Ale Wiewiór dobrze się broni, spokojnie. Czy mu się uda? Nie. I teraz, jeżeli Polak się dobrze obkręci, być może będzie i za plecami.
Próba przełamania rywala. Stara się pociągnąć to sprowadzenie Polak.
Kto by się spodziewał, że Adrian Polański będzie obalał Maksymiliana Wiewiórkę?
Ale z góry kończy tę akcję, tę sekwencję Wiewiór.
I teraz ostrzy sobie zęby Wiewiór na ciosy z góry, ale nie jest w stanie ich zadawać, ponieważ Polak w takich momentach, kiedy tylko Wiewiór próbuje, byłby od razu zrzucany.
I przy wykorzystaniu tej motylej gardy próbuje sweepować, przerzucać swojego rywala Adrian Polak z pleców. Nie dał sobie zrobić krzywdy w tej pierwszej rundzie, walcząc w parterze. I to jest bardzo dobra informacja dla Polaka, że ten parter Wiewióra być może nie jest dla niego aż taki groźny, ale lepiej, zdecydowanie lepiej toczyć ten pojedynek na nogach.
Szybko Anzor Ażijew zaprowadził Polaka, a teraz zobaczmy, do narożnika oczywiście teraz zobaczmy, co zainkasował Polak, a co Wiewiór. Tutaj potworne prawy i lewy trafiły Wiewióra, ale on nic sobie z tego nie zrobił. A no tak, teraz mi się przypomniało, przecież on ma największy kark w M M A, który powoduje, że nie da się go znokautować.
Ruszał z tymi szarżami Wiewiór, aby skrócić dystans, skleić się do Polaka, poszukać sprowadzenia, tak jak to widzimy na załączonym obrazku.
Piękne było to obalenie, ale zbyt dużej krzywdy, umówmy się, nie zrobił Adrianowi w parterze.
Ciosy Adriana miały swój wymiar, miały swoją moc. Kilka z nich naprawdę wstrząsnęło głową Wiewióra.
A Maksymilian we wczorajszym wywiadzie poinformował mnie, że daje sobie pięćdziesiąt procent szans na poddanie Adriana Polaka w pierwszej rundzie i odpowiedział mi, że jeżeli dojdzie do drugiej rundy, to wtedy jego szanse spadają do dwudziestu procent. Nie wiem, jak on obliczył te matematyczne działania, jak on obliczył te swoje szanse procentowo, ale według tego, co mówił, teraz już nie będzie tak łatwo o poddanie.
Intensywny.